Cześć, jestem Noel Pan, tak to ja sama, tylko że w okularach. Tak. Niedługo będą Mikołajki, będą też wakacje takie jakby. No i dzisiaj też co porobimy? Nie, nie potrolujemy, bo trollować mieliśmy w poniedziałek, tak? Dzisiaj co tam porobimy? <clears throat> Nie wiem co. Dzisiaj może pogramy w Minecrafta, tak, dobra. Minecrafta pogramy? No dobra. <laughs> Teraz wiecie, co to znaczy, jak jest 16:22? Nie wiecie? Dzisiaj 1 grudzień, tak? A więc jest otwarty serwer parkour mc4.pl, bo tam będzie trzecia edycja. Teraz jeszcze parkour nie widzieliśmy, bo o 14 chciałam zobaczyć, ale nie było. No, nawet wygląda w okularach. Dobra. No i po prostu nie patrzcie, co tam jest. Ja dostanę fajny prezenty, tak? Już go widziałam. Fajny. Pokażę wam go, dobra? Za 23 dni wam go pokażę. Niestety za 23 dni takie życie. No. No i co jeszcze będziemy dzisiaj robić? No po prostu sobie grać Minecrafta, no. Po prostu grać sobie Minecrafta, tak? <clears throat> I już to nagrywamy minuta. Chciałam powiedzieć 50 minut, ale Matka dopiero 16, tak samo no. Dzisiaj Wiolenta o 18. Niestety. Jeszcze się... O, <laughs> akurat wtedy włączyłam Minecraft, jak mi się już załadował. Słabo widzę w tych okularach, na serio. Dobra. Ale widzę. Mogłabym tak wcześniej nagrywać z okularami. Dobra. Jest otwarty już parkour, zobaczymy. Musi być otwarty. Login.
No jak to? Oni nie mają. Mają serca. Tak! Tak, tak. Wow, ale fajna jest ta edycja, lol. Fajna jest ta edycja. Czemu idę pod easy? Jest taka komenda, który... Co? A, Lol. Lol. Ale fajna jest ta edycja, to jest chyba sprint, a nie easy. A nie, to jest easy jednak. Ale ta edycja jest fajniejsza, bo dzisiaj o 16 otworzyli, a ja o 16:10 się dopiero Kevin skończył, dlatego ten sorry, że wcześniej nie nagrywam, ale <laughs> byłam tak podekscytowana, że dzisiaj otworzył ten serwer i że za 23 dni już będzie. Wiecie co? Tak! Poziom drugi! Jej! Jej! To nie było śmieszne. No serio? Dobra, to idziemy na spawn. <clears throat> Idziemy do easy. Przez większość też kupuję VIPa. Ale przecież ukończyłam. <clears throat> Oni są jacyś powaleni. Przecież ja to ukończyłam i mam już poziom drugi. No i kurde, nadal nie mogę wejść. No to co ja mam im 100 razy? No chyba, że teraz można przechodzić za dowolną liczbą i się expa dostaje. To by było fajne. Nie wiem, jeszcze tego nie odkryłam. Lol, wzrok mi się popsuje. Tych okularów. Mam taką nadzieję. No to przecież już przeszłam, no i co? Przeszłam, a oni mi mówią, że ja nie przeszłam. Oh yes. Oh yeah. Dobra, teraz mogę.
Oni sobie jakieś jaja ze mnie robią. Oni ze mnie jaja jakieś robią. Przeszłam easy 1. Nie będę przechodzić go po raz drugi. Chcę na sprinta. Sprint jest lepszy. Ale fajny sprint 1. Taki wiecie, kolorowy. No co to było? Co ty tam robisz?
Nic.
No ale mnie zatrzyma... Nie! Jak jest popalone. Ale mnie oczy bolą, prawie się popłaczę. Co tam?
Gunwo.
Wiesz, co to jest za serwer?
Parkour.
Ale wiesz, co to jest za serwer?
Minecrafci.
Nie, mc4w.pl. Zmienili trzecia edycja.
Minecrafci?
Nie! No matko, mówię ci serwer, nie rozumiem. Minecrafci? Co to było? I co to było, widziałeś?
No gra ci wyłączyłaś.
No wiem, ale to jest trochę dziwne. <clears throat> Ej, patrz, ogarniasz? Ej, patrz, nie mogę wejść na Easy 2, bo nie przeszłam Easy 1. Przechodzę Easy 1 już po raz drugi i nadal nie mogę przejść. No, o, to jest jakiś porąbany.
Już?
No.
Życiu.
Już przechodziłam dwa razy. No co jest? Co za... Jakieś porąbane. Porąbane jakieś. Kompletnie porąbane. Porąbane. Jak to? Nie chcę mnie zezłościć. Przecież. Czekaj, teraz na tutorial wyjdziemy. Zobaczymy, czy działa. Jak to? Brak. Jak to brak? Jak to? Jak to? Nie! No co ja? No nie no, oni mnie zabiją. Gdzie jest spawn? No co ja? Gdzie jest spawn? Dobra. Nie no, oni mnie zamordują tym easy. No, nie mogę jeszcze przejść. Tego brakowało.
Nie no, już przechodzę to po raz czwarty i nie mogę przejść easy 1. Cicho! Nagrywam.
Jebaczuchy.
Ej, Damian, pamiętasz?
Jestem jebaczem keyboardem.
Gdy ci nawet ciszę.
Jestem jebaczem keyboarda.
Miewaczem nauki.
Jestem jebaczem keyboarda.
Jesteś miewaczem nauki.
Wiesz, co to w ogóle znaczy jebacz keyboarda?
Zamknij się.
Taki fajny.
No nie! Oni mnie zamordują tym parkourem. Jesteś psycholog. No nie! Przypomniało mi się teraz negatyw gra w Poland. <laughs> Jestem taka sama jak negatyw kiedyś grał w PU. Nie udawało mu się, ale próbował. <laughs> Aż do strony śmierci. Nie, nie. What the fuck, sake? Nie no, jak to przejdę, no to ja się poskarżę do admina. Well, ja się na serio poskarżę do admina, lol. Jakieś porąbane. Ta, ciesz się, bo ty możesz na easy chodzić. A ja nawet nie mogę. Co ja mam tak do strony śmierci? Przechodzić to, czy co? Oni mnie nie lubią, ten parkour mnie nie lubi. Ta nowa edycja też. Nie chcą, żebym wbiła większy level. Jakoś... Teraz mi nikt nie... No. Teraz nikt mi nawet nie mówią, że ja tego nie przeszłam. Teraz mi nawet nikt nie mówią. Ja się z nimi rozprawię, tak, że... Oni mnie zmordują chyba. Nie, dobra, ostatni raz przychodzę. Co ja mam, kurde? Z piórkiem przełazić? Nie, to jest za łatwe. Przejdźcie sobie. Albo ja mam buga, albo ten serwer mnie nie lubi. Nie, no ja się rozłączam. I... Nie. Na admin. A. Teraz to na serio jestem. Tylko czekali, żebym wyszła.
Rujnujecie moje czasy z dzieciństwa. Ale spamię na czat. Miała woda. Co da? Sorry. Literówka. No tak. Nie no, gdzie to jest? Oni nie mają serca. Zabierać mi z serwera. Tak! Dobra, matko. Jak to przejdę i da mi się Easy 2 zrobić, to im podziękuję. Nie no, oni mnie zamordują. Parkurem, no nie. Czemu nie można przejść easy? A niektórzy też szósty level mają. Dobra, teraz spróbuję. Mi się to nie uda. Nie będę mogła wbić. To idę do admina. Do Dziksa pójdę. Do <laughs> Lel, dziwnie brzmiało. Do dzika sobie pójdę. <laughs> Dobra, nieważne. To nie było śmieszne. Nie no, po prostu nie mogę. Nie mogę. Nie mogę się walić. Znaczy nie mogę przejść, no. Nie chce mi się.
Jeżeli było
Oni mnie
dzień.
zabiją. Nie, no co? Pressing color, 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 pressing color. No nie, no i zwaliłam. <laughs> Pressing color, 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 pressing color. Nie, no kolejny raz zwaliłam. <laughs> Pressing color, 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 pressing color, pressing. Stary event w sumie. Pressing. Nie, no to rozwaliłam kompletnie. Ty, skakać nie umiem. Co? Nie no, skakać umiem, to było takie pytanie. Teraz mi się zwala. Ja się jakoś stresuję przy eventach, a tak to umiem przejść. Na serio to jakieś porąbane.
Jest przerąbany.
Nagrywasz na YouTube?
No. Chcesz być sławny?
Sławny?
No.
Nie, dzięki.
<laughs> Te 20 osób.
Już jestem sławny.
<gasps> Weź się walnij. To, że masz konto na YouTube, to nie znaczy, że jesteś sławny. Oj. Ma konto na YouTube, ale mam. Subskrybują go koledzy, no to wiecie. A ja już kolegów. Chyba na YouTube. No na razie. No lol, co to jest labirynt?
Jebaczuchy.
Co ty powiedziałeś?
Jebaczuchy.
Jakiś... No nie, no i co to jest labirynt? Co ja labirynt przechodzę, czy co? S, N, K, L. No dobra, no tu. No lol. Nie mogę tego przejść. Już mam przesrane. Jeszcze 6 osób może przyjść, to jeszcze mam szansę. No nie! Nie, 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 nie. Nie, nie, bo się zaraz rozdarzy. Dobra. Nie no, jeśli skarżę, to wina. Nie mogę. Nie mogę. Co? A, tematy. Dobra, spoko. Ale temat. Nie no. Czekaj, tutaj jest most tematy. Russian color. Colon. Colon. Dobra, to było na tyle z dzisiejszego odcinka, bo jeszcze to nagrywam 18 minut. Tak, no i pamiętajcie, Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam, cześć. Pamiętajcie także, odpięci są moje pamiętniki i za 23 dni wam pokażę pamiętnik Violetty, bo wtedy akurat dostanę go. No i po prostu sobie poglądamy plus długopis, dobra. No to cześć.